Kolejne śniadanko, kolejny dzień. Jesteśmy w knajpeczce, gdzie pani na bieżąco gotuje zupki. Ciekawostka, napój owocowy z pomidorem. Bardzo oryginalne.
Kura świńska.
Boczek. Jesteśmy w chińskiej operze. Trochę dziwnie to wygląda, ale rozumiem, że tutaj coś śpiewają. Trochę im łódeczka zatonęła.
Life is so lonely, baby. I've been loving you, baby.
Centrum Fosanu nocą
I've been loving you, baby.
i przepiękna brama.
I've been loving you, baby. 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 I've been loving you. Let's talk it over.
Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time.
Wchodzimy do mieszkania, a w zasadzie domku jednorodzinnego naszych znajomych.
Let's talk it over. Let's talk it over.
Bardzo ciekawa zabudowa. Pod nami są parkingi. Bardzo oryginalne. Potem zobaczycie, jak wygląda stolik. Bardzo ciekawa restauracja. Przeróżne dziwne rzeczy. Zaraz zobaczycie, co dalej z tym robimy. To wygląda na flaki. Tutaj mamy żołądki na patykach. To są kacze żołądki.
No zobacz, oni to jeszcze w lodówkach mają full.
Tak. I jeszcze dodatkowe rzeczy są w lodówkach.
Zobacz, rybki.
Rybki, krewetki. Jest
Kalmary.
nawet wąż jakiś do zjedzenia. Dokładnie nie wiemy, co to jest. I to się zbiera do takich koszyczków. To są nasze przygotowane rzeczy. Na środku stołu jest garnek, w którym będziemy za chwilę to wszystko gotować. Piwo przyniesione przez nas.
Tak, już zapomnieliśmy czasy, kiedy można było jarać w restauracji.
Wszystko powkładane do środka. I gotujemy. Dorotka głodna. <laughs>
Uwaga, uwaga, najważniejsza część programu. Ulubiony kąsek Piotrusia.
Jeszcze musi się trochę pogotować.
Jeszcze trochę się musi pogotować.
Kolejna ciekawostka. Kaczy język.
Pokaż go z bliska.
Jest.
Też musi się jeszcze pogotować. No i jest i łapa. No gdzie mi tą łapę?
Zaraz się przyniosę talerzyk.
Tu mamy jakiegoś takiego ślimaka z takim dzyndzelkiem.
Kolejny dzień. Jesteśmy przed wejściem do największego muzeum w Fosanie. Dorotka z naszą koleżanką. Makieta całego terenu. Jesteśmy już w środku. Przepiękna zabudowa. Przepiękny park. Jesteśmy w miejscu, gdzie narodziło się kung fu. A tutaj dla tych, którzy chcieliby sobie po angielsku poczytać. Ten dziadek w środku stworzył podwaliny pod obecne kung fu. Niesamowite oczy ma ten typ. Aha. <laughs>
Nie znam gdzie
Mhm. No ciekawie to wygląda. Na takich słupkach trenowano. Twórca kung fu uważał, że jeżeli cały naród chiński będzie ćwiczył i trenował, to wszyscy będą zdrowi i długo będą żyli. Niesamowite drzewka bonsai.
Dorotko, stań przy drzewku.
U nas to są takie bonsajki.
No.
U nas to są takie bonsajki.
Tak, niektóre z tych drzewek mają po kilkaset lat. Przepiękna architektura. Nawet nasi znajomi nie wiedzą za bardzo, do czego to służy, ale wygląda prześmiesznie. Jesteśmy teraz wewnątrz świątyni. Bardzo duży garnek, za bardzo nie wiem, do czego to służyło. Bardzo ciekawe zdobienia. Naprawdę ładnie. Starożytne miasteczko otoczone nowoczesnymi wieżowcami. Ogromne, nowoczesne miasto i w samym środku starożytne miasto. Trochę żylaste, ale niezłe.
Także tak jak widać, jest biały dzień, a pomimo tego całe miasteczko się świeci. Wszystko się świeci. Lampy się świecą, drzewa się świecą, sklepy się świecą, domy się świecą, wszystko błyszczy. Po prostu błyszczy.